Dobry Państwu. Od wczoraj euro-dolar zachowuje się dość stabilnie, to głównie za sprawą danych, które wczoraj napływały, jedne zdecydowanie lepsze, jeśli chodzi chociażby o P K B ze strefy euro, zdecydowana poprawa głównie za sprawą Niemiec i Francji, jak i też gorsze, jeśli chodzi chociażby o Stany Zjednoczone i tamtejszy rynek pracy, jak i, jak i sprzedaż detaliczną. Także euro-dolar stabilnie, okolice jeden czterdzieści dwa osiemdziesiąt. Pary złotowe również bardzo stabilnie, euro złoty cztery jedenaście sześćdziesiąt, natomiast U S D P L N dwa osiemdziesiąt osiem. Dzisiejszy dzień zapowiada się równie ciekawy jak środowy i czwartkowy. Otóż zaczynamy o godzinie jedenastej inflacją C P I w strefie euro. Tutaj analitycy spodziewają się mocniejszego spa-, spadku cen niż w poprzednim miesiącu. Teraz prognozują spadek o sześć dziesiątych procent mierzony rok do roku wobec wcześniejszego miesiąca, który pokazał odczyt na poziomie jednego spadku o jedną dziesiątą procenta mierzony również rok do roku. O godzinie czternastej trzydzieści rozpoczynamy cykl danych ze Stanów Zjednoczonych. I tak właśnie o czternastej trzydzieści inflacja C P I ze Stanów Zjednoczonych. Analitycy spodziewają się zachowania cen na tym samym poziomie co w poprzednim miesiącu wobec wcześniejszych wzrostów o siedem dziesiątych procenta mierzony miesiąc do miesiąca. O godzinie piętnastej piętnaście chyba najważniejsze dane w dzisiejszym dniu, y, oczywiście produkcja przemysłowa w Stanach Zjednoczonych. Tutaj analitycy spodziewają się zdecydowanej poprawy z minus zero przecinek cztery procenta mierzone miesiąc do miesiąca do wzrostu o trzy dziesiąte procenta również miesiąc do miesiąca. I za pięć minut przed godziną szesnastą, e, dowiemy się o odczycie indeksu nastrojów konsumentów Uniwersytetu Michigan. E, Analitycy, ekonomiści spodziewają się wzrostu z sześćdziesięciu sześciu punktów do sześćdziesięciu ośmiu i pół punktów. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje. Życzę miłego dnia.